Indywidualnym zawodnikom. Witamy kolejnego zawodnika, który dobiega do strefy zmian. Tam sędziowie czuwają nad prawidłowością czynność, wykonywania czynności w strefie, czyli najpierw zakładamy zapinamy kask, dopiero potem zawodniczki i zawodnicy pobierają rower ze stojaka. I zwróćcie Państwo uwagę, nie wsiadają od razu na rower, dopiero muszą dobiegnąć z rowerem do punktu zwanego deltą i tam dopiero wsiadają na rower. Trasa rowerowa, trzy pętle, blisko dziesięć kilometrów rowerem. Sztafetowcy sygnalizują wysoko podniesioną ręką gotowość do przejęcia chipu. Chipy przygotowane przez personel B S są na rzepach, nie trzeba rozwiązywać sznurowadeł. Szybko.